Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i witajcie na kanale Nieoczytana. Dzisiaj przychodzę do Was z wrap-upem czytelniczym. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to pokazuję w tym odcinku książki, które przeczytałam i tutaj będzie wrapup kwietniowo-majowy. No maj się jeszcze nie skończył, mamy aktualnie, jak to nagrywam, to jest 21. Ale stwierdziłam, że kwiecień był taki bardziej czytelniczy, także połączę po prostu to. W maju nie przeczytałam za wiele, jest to spowodowane tylko egzaminami. Przeczytałam chyba 3 książki, jeśli się nie mylę, także nie jest tego jakoś bardzo dużo, ale stwierdzam, że warto. Mam tu kilka książek do pokazania i jeden film. Ja ostatnio filmów nie oglądam, mam duży zastój, więc nie oglądam filmów, ale stwierdzam, że to, co obejrzałam ostatnio, to jest zdecydowanie warte uwagi. Był to przepiękny film, także na koniec odcinka o tym powiem. Zakreślę Wam fabułę tego filmu po prostu pod koniec odcinka, bo stwierdzam, że naprawdę warto. Dobra, także żeby tu już nie przedłużać tego początku, to zaczynamy. Pierwszą książką, którą tak naprawdę nie przeczytałam, a ją skończyłam w kwietniu, książka Stephenie Meyer Przed świtem. Nie pamiętam, w jakim miesiącu w ogóle ją zaczęłam, ale wiem, że większość tak naprawdę to skończyłam w kwietniu. Ponad połowę tej książki tak naprawdę przeczytałam w kwietniu, albo nawet więcej. Także nie będę się tu właśnie rozpowiadać, bo każdy wie, <laughs> większość wie, o co chodzi tak naprawdę w Zmierzchu, więc nie poświęcę jej za wiele czasu, po prostu umieściłam tutaj dla informacji, że ją skończyłam. Drugą książką, którą przeczytałam, ale nie mam jej fizycznie u siebie w domu, bo była wypożyczana, dlatego już jest oddana, to był Hobbit, czyli Tam i z powrotem. No klasyk, książka przygodowa. Sądzę, że też większość osób wie, na czym to polega. Jeśli nie wiecie, to jest sobie Hobbit, do którego przychodzi 13 chyba, 13, 14, 13, 12 krasnoludów i Gandalf i mówią, że idą w podróż szukać tam jakiegoś tam skarbu. No nie będę Wam tu więcej zakreślać bardziej fabuły, bo się bardzo dużo dzieje. Tak naprawdę w każdym rozdziale jest jakaś tam inna sytuacja. Generalnie książka mi się bardzo podobała. Oceniłam ją na 4 gwiazdki, bo też to nie było jakieś, wiecie, wow, ale była bardzo fajna, bardzo przyjemnie mi się ją czytało. Także stwierdziłam, że też warto ją tutaj powiedzieć i jest oczywiście warta przeczytania. No Hobbit, wiadomo, klasyk, ale jednak mi się po prostu podobał. Dobra, trzecią książką, którą przeczytałam, jest to rok 1984 Orwella. Wydaje mi się, że najmądrzejsza książka ze wszystkich, które przeczytałam do tej pory. No może prawie, ale Jeśli czytaliście, to możecie teraz myśleć, że mogę mieć spory problem, żeby tutaj cokolwiek o niej powiedzieć. Jest tutaj ukazany taki dosyć dla nas, wydawałoby się, abstrakcyjny świat, w którym tak naprawdę ludzie nie mogą myśleć samodzielnie, nie mogą mieć własnego zdania, nie mogą o jego wyrażaniu to już w ogóle nie wspomnę, ale o po prostu samego jego posiadaniu. Jest to bardzo abstrakcyjny świat tak naprawdę, jak się o tym czytało, to się łapałam nieraz za głowę i była to dosyć ciężka książka, chociaż nie jakaś taka bardzo długa, bo ona ma coś około 350 stron. Pokazuje ona, jak ludzie mogą ślepo iść za tłumem, za swoją władzą, do czego może właśnie taka naiwność ludzi, takie właśnie poddanie się, do czego może prowadzić. Naprawdę ciężko mi tu cokolwiek skleić, jest to bardzo mądra książka, także jeśli chcecie, to możecie ją zdecydowanie przeczytać. No, uprzedzam, że dosyć ciężko czasami się ją tam czytało, jednak mi dosyć szybko poszło, także jak mi poszło szybko, to Wam pójdzie jeszcze szybciej, gwarantuję. Także rok 1984, Orwell, bardzo, bardzo polecam. To była trzecia książka, którą przeczytałam w kwietniu. Czwartą książką, i tu się zacznie robić już bardziej ciekawie, była Niezgodna, czyli pierwsza część trylogii Niezgodnej. Niezgodna. Powiem tak, oceniłam na 4,5 gwiazdki na 5, bo jest to naprawdę świetna książka, w sensie ja się na niej dobrze bawiłam, mi się bardzo podobała fabuła. W ogóle cały ten świat wykreowany mi się bardzo podobał. Główna bohaterka też była fajna, nie mam jej nic do zarzucenia, po prostu przypadła mi do gustu główna bohaterka. Generalnie większość postaci mi się w tej książce podobała i cała tutaj właśnie fabuła, wszystko co się działo w pierwszej części, no może na początku lekko to tak się, lekko powoli to szło wszystko, ale naprawdę po tej setnej stronie zaczęło się dziać bardzo, bardzo dużo, także ja zdecydowanie pierwszą część Wam polecam, ale tutaj już, żeby nie trzymać nikogo w niepewności, pokazuję Wam dwie kolejne części. Także tak, tą na 4,5. Dwie kolejne części to Zbuntowana i Wierna. Zacznijmy od drugiej części, Zbuntowana. Tutaj akcja nabiera według mnie szybszego tempa, po prostu dzieje się naprawdę wydarzenie po wydarzeniu, non-stop coś, nowa sytuacja, tak? I czasami można było się nawet pogubić, przynajmniej ja się czasami gubiłam w tych sytuacjach, aczkolwiek uważam, że druga część naprawdę nadal jest bardzo fajna.
Również bardzo dobrze mi się ją czytało. Tak jak mówię, akcja toczy się bardzo szybko. Dużo wydarzeń, wydarzenia po wydarzeniu, <laughs> także no, na niej się nie da nudzić tak naprawdę. Ciągle coś nowego. Także dużo osób czytało, także no pewnie wiecie. Przechodzimy do trzeciej książki, trzeciego tomu, Wierna. Ja obiecuję, że ja Wam kiedyś zrobię recenzję całego, o ile to przeczytam do końca, bo przeczytałam Wiernej 130 stron. Nawet mam tu zaznaczone, o 128 czy tam 9. Powiem tak, jak bardzo wychwaliłam przed chwilą dwie pierwsze części, to ostatnia, niestety, to co się wydarzyło w ostatniej, to było dla mnie takie kompletne przekombinowanie, kompletnie niepotrzebne to, co się tutaj dzieje. Na razie, właśnie tak jak mówię, to jest taki, nie wiem, czasowy DNF, bo tak naprawdę miesiąc temu to zaczęłam i skończyłam i jakoś tak się nie zabrałam jeszcze do tego, bo po prostu mi się to, no nie podobało mi się to, w jaki sposób tutaj autorka potoczyła tą akcję dalej. Bo ja myślałam, że oni są zamknięci w takim właśnie swoim świecie altruizmu, prawości, serdeczności, nieustraszonych i erudytów. Myślałam, że to, że oni są podzieleni na takie frakcje, to jest tak naprawdę ich świat, po prostu oni tak wszyscy tak żyją. Nie sądziłam, że autorka będzie wychodzić poza to do świata normalnych ludzi, takich jak my. Także więcej Wam tutaj nie zdradzę. Jeśli chcecie znać fabułę po prostu tej książki, to wystarczy, że sobie poczytacie te tyły tutaj. To Wam na pewno sporo powie. Ale no niestety, jak dwie pierwsze części były super, główna bohaterka z takiej, wiecie, dziewczynki staje się naprawdę odważną nastolatką, wręcz prawie kobietą, która naprawdę działa niesamowite rzeczy w niektórych momentach. Także naprawdę mi się podobały, a jednak tutaj to, co się tu wydarzyło, to ja nie mogłam <laughs> znieść tej myśli, że to się stało, także niestety trzeciej części nie dokończyłam. Jak dokończę, bo chcę dokończyć, myślę, że zrobię to po egzaminie, to po prostu nagram osobny film o całej recenzji, także mam nadzieję, że będziecie czekać, ponieważ No, pewnie będę miała sporo do powiedzenia na ten temat, ale tak jak mówię, taki jest czasowy DNF, pewnie ją przeczytam jeszcze. Książką, którą przeczytałam zaraz po rozpoczęciu Wiernej, <laughs> to było W głębi lasu Harlan Coben. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam nazwisko autora. <clears throat> Jest to książka taka typowo detektywistyczna, kryminalna może aż tak bardzo nie, ale bardziej taka detektywistyczna, bo przez 430 stron rozwiązuje się tu zagadka. <laughs> Zagadka zaginionych chyba czwórki nastolatków, którzy jakieś tam 20 lat temu na jakimś tam obozie wyszli do lasu, no i dwie osoby zabito, bo znaleziono ich martwe ciała, a dwóch osób to w ogóle nie odnaleziono i po prostu myślano przez te 20 lat, że oni również nie żyją, tylko ten morderca jakoś ich tam zakopał bądź coś tam innego z nimi zrobił. I taka zagadka tutaj się rozwiązuje przez 400 stron. Ja tą książkę oceniłam na 3 gwiazdki, na 5, także nie najgorzej, bo plusem jej było to, że tu było bardzo dużo dialogów i ją się, można zobaczyć tutaj, i ją się bardzo szybko czytało, pomimo tego, że ma ponad 400 stron. Ja ją przeczytałam chyba w 3 dni, jakoś tak mi się wydaje, chociaż nie pamiętam dokładnie. Ale książka typowo detektywistyczna. Jak lubicie takie książki, gdzie się rozwiązują sytuacje sprzed iluś tam lat, to możecie spróbować właśnie przeczytać W głębi lasu. Podobno jest też chyba serial albo film na tej podstawie, serial chyba jakiś czas temu wyszedł, może kiedyś się pokuszę. Także to już była nie wiem, która książka, nie liczę, ale przechodzimy do następnej. Kolejną książką, którą przeczytałam, to był Tusz i tutaj Alice Broadway, nie wiem, nie chcę się tutaj bardziej kompromitować. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam nazwisko autorki. Jest to trylogia. Dwie następne części mam na szafce, na półce. Przeczytałam dopiero jedną i jest to taki świat, w którym ludzie sobie tatuują różne wydarzenia ze swojego życia na swoim ciele po to, aby o nich nie zapomniano w przyszłości, żeby po prostu, jeśli umrą, to zedrzeć z nich tą skórę, włożyć do księgi i po prostu następne pokolenia, w sensie rodziny tych osób umarłych, wspominają swoich przodków przez x lat, bardzo długo. No i co? No i generalnie to bardzo mi się podobała ta część. Ja ją oceniłam chyba też na 4,5 gwiazdki, bo wciągająca również się szybko czyta, bo chociaż może tak tego tutaj nie widać, ale dosyć się szybko czytało. No dobra, ja się z nią męczyłam około tydzień, aczkolwiek ja nie czytam bardzo szybko, także jeśli czytacie szybko, to przeczytacie ją, nie wiem, w 2-3 dni.
Także tutaj bardzo ważny też wątek jest ojca głównej bohaterki, bo ojciec jej umiera już w pierwszym rozdziale, także spokojnie, to nie jest żaden tutaj spoiler. On umiera od razu, bo później właśnie się rozwiązuje jakaś tam akcja związana z jej ojcem. Końcówka była bardzo taka zachęcająca po prostu czytania dalej, dalszych części. Ale no tak jak mówię, ja jeszcze nie zaczęłam następnej, no bo po prostu te egzaminy, więc już nie chciałam sobie przerywać niczym. Napiszę i po prostu znowu zacznę czytać dużo więcej niż aktualnie. <laughs> Także na pewno przeczytam drugą część i zdecydowanie Wam mogę polecić pierwszą. Co do następnych, to jeszcze będę informować. Kolejną książką, już zaraz po tusz, to była książka pod tytułem Nasz ostatni dzień. Jest to książka, którą ja przeczytałam chyba w 2 dni czy 3. Ona też ma ponad 400 stron albo równo 400. I ona mówi tutaj o... Mamy dwóch głównych bohaterów, Mateo i Rufus, i oni dostają tak naprawdę w tym samym momencie telefon od prognozy śmierci, że umrą w ciągu 24 godzin. Także prognoza śmierci mówi im, żeby jak najlepiej wykorzystali ten dzień, który po prostu ten dzień, te 24 godziny. I no jak możecie się domyślać, jest to dla nich duży szok, ponieważ oni bardzo dobrze znają ten dźwięk prognozy śmierci, bo podobno w filmach się go zdecydowanie za dużo używa u nich, jako, wiecie, w filmach grozy, że do kogoś dzwoni śmierć, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. I oni taki telefon również w nocy dostają. I właśnie nasi główni bohaterowie, bo jest pisana ta książka naprawdę z różnych perspektyw, ale tak naprawdę głównymi tutaj perspektywami to są właśnie perspektywy głównych bohaterów. I nasi tutaj bohaterowie poznają się na jakiejś tam aplikacji właśnie dla zgonersów. Zgonersi to są osoby, które otrzymały informację, że w przeciągu 24 godzin umrą. Oni się poznają na takiej aplikacji, spotykają się w nocy, żeby przeżyć razem ze sobą dzień, ostatni ich dzień. I tak naprawdę to jest historia o pięknej przyjaźni. Oni próbowali przeżyć ten jeden dzień jak całe swoje życie, także może jest to jakaś dla nas przestroga, że po prostu nie ma co odkładać na później. Jeśli mamy coś zrobić, to zróbmy to teraz, bo nie wiemy, kiedy nasze życie się skończy. No i tak właśnie główni bohaterowie próbowali przeżyć całe swoje <laughs> życie jednego dnia, naprawdę spróbowali masy rzeczy, także fajna książka, polecam przeczytać, naprawdę. I też bardzo szybko się ją chłonie, bo tekstu na stronie ma dosyć mało.
I już ostatnią i tak naprawdę książką, której zrobiłam DNF, niestety, jakby przepraszam wszystkich fanów autorki, ale jest to Śladem zbrodni Tess Gerritsen. Może to nie był najlepszy wybór dla mnie, bo ja jestem jednak, wiecie, <laughs> ja mam dopiero 15 lat, także książki o właśnie takich dorosłych tutaj i o takich sprawach to może nie jest mój klimat jeszcze, może po prostu jest za wcześnie. Ja przeczytałam połowę tej książki, ja ją przeczytałam dosłownie w jeden dzień, 150 stron, bo ta książka jest króciutka, ma 300 tak naprawdę równo. Ja przeczytałam 150. No niestety sam ten język mi się jakoś tak, no nie kleiło mi się to kompletnie. Historia też mnie nie za bardzo jakoś tam urzekła. W sensie to, co się rozwiązuje, też mnie nie za bardzo urzekło, bo tu jest o rodzeństwie, których rodzice, jakby o siostra i brat, których rodzice x lat temu zostali niby tam zamordowani przez kogoś. Taki mamy pierwszy rozdział, który jakby nam przedstawia sytuację. Ale później ktoś tam mówi, że jednak to oni nie zostali zamordowani, tylko ojciec zamordował matkę i później sam się zabił. To jest takie założenie ich. Czyjś tam. I to rodzeństwo próbuje rozwiązać sytuację właśnie, co tam się stało wtedy. Tak jak mówię, ja nie wiem, co się stało, przeczytałam połowę, nazywam to DNF-em, bo tak naprawdę nie wiem, czy ja kiedykolwiek do tego wrócę. Przed nagraniem wzięłam sobie tą książkę, przeczytałam jeszcze kawałek i tak sobie pomyślałam, czy wrócę, czy nie wrócę, <laughs> ale nie mam pojęcia. Jak na razie nie zamierzam. Także tylko Wam wspominam o tym, że ją zaczęłam, przeczytałam pół. Zobaczymy, co będzie dalej. Jakbym ją kiedyś skończyła, to będę pewnie informować na moim Instagramie nieoczytana. Polecam zajrzeć. I to była już ostatnia książka, którą przeczytałam tak, no, nie w całości, aczkolwiek więcej, no, około połowę. I jeszcze pokażę Wam książkę, którą czytam w tym momencie. Wiecie, dosyć wolno mi to idzie, bo tak jak mówię, mam egzaminy i ta książka też nie jest jakaś taka, wiecie, bardzo szybka po prostu w pochłanianiu. Są to Wybrańcy Weroniki Roth, ta sama autorka, co autorka trylogii Niezgodnej. Ta książka zaczyna się tak naprawdę tak, jak kończą się inne książki, czyli mamy tutaj przedstawionych bohaterów, już takich dorosłych, którzy jakiś czas temu, ileś tam lat temu zwyciężyli Mrocznego. Mroczny to był jakiś tam zły ktoś, kogo oni po prostu zwyciężyli i teraz się cieszą sławą. No i co się będzie działo w tej książce dalej, to ja nie mam pojęcia, szczerze, bo przeczytałam, tak jak mówię, to 70 parę stron, także na 500 500 prawie równo, to jest nic tak naprawdę. Tak, właśnie tak jak mówię, wiem tyle, że oni teraz się cieszą sławą i tam jakiś wątek miłosny jest. Miłosny w cudzysłowie, bo taki średnio jednak miłosny. Może co ja gadam? Coś, co mogę powiedzieć na temat tej książki, to to, że się ją genialnie czyta, bo jest bardzo ładnie wydana. Jest naprawdę pięknie, pięknie wydana, także zdecydowanie to jest na plus. Żadnych przemyśleń nie mam, także będę kiedyś tam informować. Ok, i obiecałam na koniec, że powiem Wam jeszcze o jednym filmie, który również obejrzałam gdzieś z tydzień temu. Uważam, że to jest naprawdę warte i ten film jest wiele wart i każdy powinien go obejrzeć, bo ja na nim ryczałam jak kot z 10 razy. Jest to film pod tytułem Cud w celi numer 7. Mówi on o ojcu, który ma zespół Downa, no jako ojcu to ma również dziecko, ma córkę. Żyją sobie w domu z babcią jeszcze. To jest film turecki. No i powiedzmy w pierwszych 30 minutach filmu, no albo nawet wcześniej, nasz główny bohater, ojciec, zostaje oskarżony o morderstwo. Tylko że my widzimy całą sytuację i wiemy, że on wcale tym mordercą nie jest. Po prostu nazywają go wariatem, dlatego nikt mu nie wierzy, jak mówi, że to nie on. Więc to była taka dosyć pierwsza taka bardzo przykra sytuacja, jak właśnie zostaje oskarżony o to. No i trafia do więzienia, jak to bywa właśnie ze skazanymi, trafia do więzienia. Jeszcze warto zaznaczyć, że dziecko, które zostało, no, które umarło, tak mamy przedstawioną całą sytuację, jak to się wydarzyło, że ono zmarło i widzimy jasno, że to wcale nie jest wina naszego głównego bohatera. Dziewczynka, która niestety spadła z takiej góry dużej do wody i sobie rozbiła głowę, no i śmierć na miejscu, była córką takiego dowódcy, człowieka, który rządził tam wszystkim. Dokładnie nie wiem, kim on tam był, chyba jakimś tam dowódcą, ale był bardzo ważny, także lepiej z takimi nie zadzierać, no a niestety główny bohater nieświadomie z nim zadarł. Pierwsze, co widać, kiedy on trafia do aresztu, do tej celi, do więzienia tak naprawdę, to to, jak dobrym człowiekiem on jest. On potrafi, nie wiem, zamiast zabijać robaki, to on je bierze i on je wypuszcza, czy tam daje je blisko okna.
You have to understand how trouble.
Albo karmi sobie zwierzątka, jak wychodzi po prostu na dwór. Albo naprawdę pomaga innym. Uchronił też kogoś tam wtedy przed śmiercią i sam został okaleczony. <clears throat> Także naprawdę jest to ten człowiek, na pierwszy rzut oka widać, że on jest naprawdę bardzo dobry i szlachetny. Pomimo tego, że jest chory, to właśnie widać w nim ogromną dobroć, która nie wiem, sytuacje, które sprawiają, że się rozpływamy, naprawdę serce się aż cieszy, jak widać takich dobrych ludzi, tak jak był właśnie ten główny bohater. I tam w tej celi zmienia tak naprawdę wszystko. Więźniowie widzą, jaki on jest i również w jaki sposób tam zmieniają swoje postępowanie. Tyle Wam powiem. Naprawdę, jeśli chcecie, to obejrzcie ten film, bo był świetny. Do ostatnich minut tak naprawdę ten film trzyma Cię w napięciu, naprawdę w płaczu, <laughs> więc to było genialne. Oceniam go 5 na 5 gwiazdek, oglądajcie. Serio, genialne. I to by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo to był mój pierwszy nagrany klip, także bądźcie wyrozumiali za wszelkie błędy tutaj i niedoskonałości. Ja przepraszam, dopiero się będę uczyć, także mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Jeśli tak, to możecie zostawić coś po sobie na dole. Zapraszam również na mojego Instagrama. Jestem aktywna dosyć, teraz troszkę mniej z powodu egzaminów, ale generalnie to jestem bardzo aktywna. Jeśli chcecie wiedzieć, co czytam, co robię i generalnie jakiś tam mój backstage życia, to zapraszam właśnie tam. Dzięki za oglądanie. Cześć!